Mam własny hotel, mam własny hotel, I P do serwera i jak dopiero się zbuduje cały hotel.
Tak.
Ten hotel będzie duży, będzie miał bardzo dużo pięter, jeszcze nie jest cały zbudowany. Ale dobra, przechodźmy do początku. No witajcie, witajcie, ja jestem Witur i dzisiaj ze mną będą... Halo?
Siema.
No, Antex kropka p l i kto?
No i oczywiście Nirkolas.
No Nirkolas, przywitaj się.
No ja się już przywitałem jako pierwszy.
No wiem, ja mówię do Nirkolasa, żeby się przywitał. A dobra, ma...
To Wasylinku!
Tak, dobra, widzowie, bo ogólnie tutaj jeszcze nie ma zbudowanej recepcji, ale tutaj będzie recepcja i będziecie tutaj pokoje sobie wynajmowali.
Czekaj, to ja się tepnę do ciebie i, i się pokażę. I się pokażę na twoim filmie jakiegoś skina tam.
No. O, dokładnie. Jedziemy tutaj do góry, w czasie awarii windy nie wchodzić, proszę na windę. Aha, w razie awarii windy proszę jak najszybciej pisać na maila y, witur pod, witur kropka, nie, witur kropka ety małpa gmail kropka com. Y, w opisie, w opisie będzie jeszcze ten e-mail napisany.
A na mój, czy tylko na twój?
No, na, no, na mojego maila.
A, no okej.
No, ale na mojego to już nie.
Ej, Witur, Witur, bo ja chcę swojego skina pokazać, wiesz?
No. No wiem, widzie, widział, widać. Przecież widać. Yy, dobra.
To on
Yy, więc widzowie tak, ogólnie yy, tutaj jest pierwsze piętro z pokojami. Ale tutaj ogólnie jeszcze będziemy, będę na górze jeszcze budował. Będę jeszcze na górze budował. Aha, uwaga, w windach, w windach max dwie osoby. I to jest już max. Winda, w windach dwie osoby mogą tylko być. Proszę się stosować wtedy do tego. Dobra, no i piętro drugie. Tutaj jest stołówka. Tutaj jest stołówka. Tutaj jest taka ładna stołóweczka. A idziemy do piętra trzeciego, czyli na basen. Jedziemy, znaczy się. W razie awarii tej windy, no to pisać na maila witur kropka ety małpa gmail kropka com. I, be, be, i mail będzie jeszcze napisany w, w opisie. Aha, i I P będzie dopiero jak zbuduję ten hotel. Dopiero wtedy będzie I P napisane.
Lepiej nie założyć.
Patrz na to, patrz na to, Witur.
No.
Lepiej.
Dziuch.
Tutaj macie, widzę, fajną windę. Potem jak zbudujemy, to wyślę wam I P. Nie wy, wystawię I P też, ale na razie jeszcze I P nie ma. Na razie jeszcze I P nie ma. Potem będzie, jak zbuduję ten hotel. On jeszcze jest w trakcie budowy, także no... Mm, nazwy nawet ten hotel nie ma. Nazwy nawet ten hotel nie ma. Także subskrybujcie, dawajcie łapeczki w górę, a my się widzimy w następnym odcinku. Pa, pa. Pożegnajcie się.
Dobra.
Nirkolas, pożegnaj się.
O nie!
Dobra, pa, pa.